Zapraszam do wspólnego brudzenia gaci, czyli Joy of Creation. Nie odchodzę od kompa, dopóki tego nie przejdę. Nowa gra. Ej, prawie się dałem nabrać znowu. <laughs> Jezus.
What?
Była taka sekunda zagwózdki.
Style. Something's wrong.
Dobra, i teraz tak, jak to było? Mamy szafeczki. Okej. Prawym to, dobra, okej, już sobie przypominam sterowanie, wszystko jest cacy. Dobra, czyli tak. To mamy, tu nic nie ma, okej. O, tu jest fuse, za pierwszym razem widzę. Dobra. To zmieniamy maina. No i moi drodzy, zaczynamy zabawę. Lecimy. Pyk, pyk. Co my tu mamy? Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic. Tu nic, tu nic. Okej. Na razie jest dobrze. Na razie jest wyśmienicie. Na razie jest znakomicie. O! Mamy fuse'a na zapas. Super. Był. Dobra, dolna szuflada dalej. Dolna szuflada dalej. No i sprawdzamy kamerki. 20 po. Fredwarda brak. Okej. Tutaj też nikogo nie ma. O, dzień dobry. Czyli tak, tutaj. No, i o to chodzi. I o to chodzi. Bardzo dobrze. Walnięty po czerepie. I sobie czekamy na spokojnie. Jest 1:30. Wyśmienicie, znakomicie, cudownie. Wszystko tutaj śmiga, kamerki ładnie pracują. Fryderyka brak, Foxiego również nie widzę, chociaż on chyba tak po trzeciej lubi se przyjść. Zauważyłem. O 6:00 chyba Chica wjeżdża, plus minus. No, a Bonnie to kawał śmiecia i mi psuje wszystko. Niestety. Fryderyku. Okej, na razie jest bardzo miło, bardzo fajnie. Bardzo dobrze. Że? Pozdro od Fazbera! Teraz tak. Nie wiem, czy nie za często sprawdzam te kamerki. O, dzień dobry, dzień dobry. Witam cię serdecznie. Idziemy tu. Z lewej. I dobranoc. Cześć. Dobrze.
O, coś słyszałem. Takiego całkiem nieprzyjemnego. Czy mamy tu Foxa? Nie mamy Foxa. Okej, na razie jest chill. O, trzeba maina wymienić. Powoli prąd się kończy. Wymieniamy maina. Latarka nam jeszcze na drugie tyle starczy. Jakieś 3 uderzenia plus minus. Kamery się trzymają nie najgorzej. Tfu, tfu. Dobra, weźmy od razu to. Weźmy tu, tu i super. Odejdź. Dobrze. Dobra. Druga. Zerknijmy. Jest coś? Nie. Freddy? No i dobra. Freddy z lewej. Dzięki Sabi za suba. I co jesteśmy? 3:20. 3:20. No i póki co jakoś tak w miarę bezpiecznie się czuję, powiem szczerze. Oho, już psycha mi zaczyna siadać, jakieś dziwne rysunki widzę. Dobra, tylna szuflada za mną. Tylna szuflada za mną. Jakoś wyjątkowo spokojnie. O! Dobra, dziwny dźwięk. Jakby coś chciało mi tu przyjść. Chyba idą po moje monte. Kappa. Jezu, to deszcz. Tylna szuflada za mną, dobrze pamiętam? O Jezu, czekaj ty. Okej. To jest Fryderyk. Ale taki kurde uśmiechnięty aż za bardzo. Dobra. Bardzo ładnie. Ajajaj, dobrze. Okej, rozumiem. Jeszcze tylko sobie luknę na tą po prawej. Foxy? Nie macie? Dobrze. Idziemy wymienić. Tył za mną. Okej, poszło. Bachciach. Jak tam reszta? Main się psuje. I problemy z latarką. O Jezu, ale szura tam coś. Szura ending. Dobra, bierzemy to. Okej.
Pyk. Cyk. Weszło. Może lepiej się pośpieszmy, bo coś czuję. O, już jest brzydko. Dobra. Czy to jest... Nie, to jest Fryderyk. Ja go widziałem z lewej, więc jest tutaj po mojej prawej. Jak tam? Pieprzaj. Dziadu. Potrzebuję szybko znaleźć baterię, bo zaraz mi przyjdzie kurczak. A jak mi przyjdzie kurczak, to kurczę pieczone. Nie no, a tak zupełnie serio. Ja potrzebuję babeczki świecić, więc potrzebuję teraz wymienić to. Dobra. Mhm. Jest ładnie. Kentucky Fried Chicken. Jest zaraz szósta. Pozdro od Fazbera. O Jezu, Foxy. Poszło? Czy nie? Mam nadzieję. O, Fryderyk. Po mojej tutaj będzie lewej. Dobrze. Super. Może się przyjrzę, czy tutaj jest jakiś ten, jakiś szczęśliwy traf. Halo, halo. Coś w szufladkach. O, super. Od razu na zapas będzie. I druga, dolna. Dobra. Super. Tu spokój. Tu też. O Jezu. Dobra. Chyba szybka wymiana. W takim razie. Tylna szuflada i naładować maina zaraz trzeba. Oj. To jakby naczynia. Dobrze. Pozdro od Fazbera. Pozdro od Fazbera, pozdro. Spokojnie. Halo? Dzień dobry, brak Fryderyka. O, jest pan po prawej. Dobrze, już biegnę.
Dzień dobry, misiu. Cześć, cześć. Teraz po prawej. Okej. Mamy tu coś? O, dzień dobry. Raz. Dwa. Co to? Co to było? Mega mi odwala już. Przyciszę wam trochę to montę. Dobra. Powinno być lepiej. Sprawdzamy. Okej. O, dzień dobry. Dobra. Moja lewa, czyli tam... Czekaj. On był tu, czyli tu jest. Dobrze. Ty. No nie ma tragedii. Idę zobaczyć te. Ej, gdzie ja widziałem dodatkowy bezpiecznik, guys? Oho! Ta, zaczyna się. Dobra. Raz. Tutaj szafa, prawo, tylna. Już? Okej. Szybka wymianka chyba w takim razie. Oj, maina trzeba wymienić. I latarkę. Dobra. Czyli tak. Tylnia szuflada tu. Co? Nie. Szafka lewa. Szafka prawa? Już zapomniałem. O, o. O, o. Chyba mam najazd na chatę. Jack Gadowski. Giga oddychanko. Przepraszam. No. Kurwa! <laughs> Jebać to. Jazda.
I was just.
A było tak dobrze, szło tak świetnie, takie fajne RNG miałem. No kupiła za dużo czasu tym chickenem. Taka prawda.
Dobra, za mną jest jeszcze jeden. 15 pota. To chyba oni od wpół do się zaczną. Dobra, na spokojnie. O, cześć. No dobra. Jak tam, jak tam? Panie kolego. Misiu Pysiu. <laughs> Pozdro od Fazbera, powaga. Dobra. Nic. Nic. Cisza. Cisza i spokój. Jest bardzo miłe. Dobra, póki co jest luz. Jeszcze mamy połowę maina. No, no. Pierwsza 40. Zerknijmy. Fredziaka brak. Na środku też. Czy tutaj jest Freddy? Nie. On ma wywalone w ogóle, nikt mnie nie odwiedza. Ty, co jest? Pozdro od Fazbera. Dobra. Szybka akcja. O, teraz przyszedłeś. Witam cię. Czas nieco przyspieszony. Dobra. I teraz luknijmy na pozostałe. Nic. O, main mi się zaczyna wieszać. Dobrze. Odejdźmy i zmieńmy. Elegancko. I za mną jest zapach. <laughs> Kurwa! Ja pierdolę. Za mną jest bateria. Obrzydliwe to jest. Zakłócenia, zakłócenia. Szu, szu, czu, czu. Dobra. Pozdro od Fazbera.
Cześć Fazbear, śmieciu. Przepraszam, nie będę tak mówił, tfu tfu. Dobra, co ja słyszę tutaj gdzieś w wentach? Jest trochę creepy. 3:30. 3. 3:33. Trójca Święta. Nigdy nie graj w Freddy FNAF o 3:30. Bo się w to zmienisz. Pamiętacie ten cudowny odcinek Dawida Czecha, w którym zmienił się w pociąg? I mówił do swojej kobiety: Kasia, ładuj. Siatodajta. Dawaj rewatch? Nie, ja nie mam kurwa psychiki na to. To jest mniej powalone od FNAFa, naprawdę. O Jezu, a co to? A widzisz, mogłem uniknąć tych problemów. Dobra. Szybka zmiana baterii. O, mainik jest do wymiany. Gdzie była bateria zapasowa? Cholera. Co to? Chyba ktoś mi się wbił na chatę. Dawaj tego maina wymienimy. Masz haka z WTTG? Bra, bra, bra. Obrzydliwe. Dobra. Szybkie sprawdzanie kamerek. Godzina 4. Freddy. Foxy'ego brak tutaj. Foxy'ego brak tutaj. Freddy. Okej. Bardzo dobrze. Weź od razu zapasowy ten. Oho. Się dzieje się. Dobra, mamy zapasowy tu. Pozdro od Fazbera.
Raz. Dwa. Trzy. Aha. Śmieciem jesteś. Po prostu jesteś śmieciem. Dawaj mi nową baterię. Są gdzieś tutaj? Dobra, na dole też jest za mną jeszcze. Mam jeszcze jeden strzał z latary. Ok, i idę go właśnie zużyć. Freddy chyba i tak jest najbardziej cierpliwy z nich wszystkich. Co nie? Tak mi się wydaje. Oj, będzie się działo. Wymiana baterii w latarce. Okej. Dobrze. Pierdzielam. Sprawdzaj lewo, bo dawno nie sprawdzaliśmy. Czysto. Cześć, Foxy. Raz. Dwa. Trzy. Czekaj, nie. Czy tak? Tak. Main? Main do wymiany. Szybko. Ja mam baterię? Nie wiem, czy ja mam baterię. A, nie mam. <laughs> To GG. Chyba że jest tu nagle. Boom. Chyba że jest tu nagle. Boom. Chyba że jest tu nagle. Boom. Boom. Jest. Dawaj. Nie wiem, chyba nie zdążyłem. A może tak? Tak zwany last minute save. Jest Freddy. Po tej lewej, czyli tu po mojej prawej. Dobra. Tu jest git. Tu jest w miarę git. Tu jest też ok, w miarę znośnie.
Dobra, emergency ładowanie mamy. Dobra. Idę sprawdzić inne szafki. Okej. Można chyba przeładować kamerę. O Jezu, co jest? Uwaga, sprawdzam. Raz, dwa, spokój. Sprawdzam. Cześć. Jest Freddy. Dwa. Trzy. Cztery. I Freddy'ego z lewej. Pozdro dla Fazbera. Godzina 8. Oho. Chica. Chica babeczki. Trzeba poznikać. Ja pierdzielę, trochę unlucky z tym. Okej. Tam jest fuse. Już? Super. O Jezu, maina trzeba wymienić. Gdzieś widziałem ładowanie dodatkowe. Nie wiem gdzie. Już zapomniałem. Freddy? Taki wychylony, szczęśliwy, co? O, cześć. Nic. Nic. Nie. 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 Dramat. O Jezu, ale się lepi.
Dobra. Tylna z tyłu. Tylna z tyłu. Znaczy tylna dalej w sumie. Tylna dalej. Freddy? Okej. Dobrze. Okej. Latara do wymiany. Dobrze. O Jezu. No to grubo. Raz. Dobrze, że zmieniłem latarkę akurat. Dwa. Trzy. Odejdź, odejdź! Nie wiem. Szybko. Main do wymiany. A! Kurwa, wal się, wal się, wal się, wal się, wal się. I z tyłu szuflada, nie? Miała jeszcze jeden. Jest Freddy, okej. Dobra. Muszę szybko wziąć fuse'a. Wymienić tę kamerę i zobaczyć, czy Foxy'ego tam nie ma. Latarka jest na jeden strzał dosłownie. Raz. Kurde. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Dobra, tu nie ma. Tutaj. Raz, dwa. Freddy'ego brak. Tutaj. Jest. Ty, mam to! O! Chyba. Chyba. Mam nadzieję, że to mam.
Nie wiem. Gram, jakbym grał dalej. O kuźwa. Idę. O, fabułka. Kto dzwoni? Debil jakiś.
Hello?
Stwórca. Twórca.
How?
Zbliżam się.
How is any of this possible?
Zbliżam się do granicy. Do ścieżki.
I can see.
On widzi. On widzi koniec.
What are you? What does that even
O, ale jest stylistycznie zarąbiste. Najładniejsza chyba gierka FNAFowa na ten moment, naprawdę. Jezu, jakie to jest dobre. Nie mogę się doczekać, aż to wyjdzie w przyszłym roku. On mówił o końcu. Tak jak to brzmi jak trochę koniec tego odcinka.